Siema, ja jestem Ariel, to jest kanał Wędkarski Amok, a to jest moja domowa woda. Dość płytka, w przedziale tak od 2 do 3 metrów i zarośnięta przy dnie, dlatego trzeba przynętę poprowadzić troszeczkę wyżej. Albo do tego celu można użyć gum i na samej wkrętce poprowadzić po prostu bez żadnego obciążenia wysoko, albo użyć jerków wolno opadających. Pierwszy raz na nie łowiłem i w niecałe 3 godziny zrobiłem 4 brania i złowiłem 3 ryby. Największa 75 cm, także bardzo dobry wynik, jestem zadowolony. Niestety nie przyszła do mnie wędka, na którą czekam, do ciężkiego łowienia. Chcę w tym roku spróbować połowić na duże gumy, na ciężkie jerki. No ale niestety przyszedł kołowrotek, przyszły przynęty, przyszły gumy, tylko nie przyszła wędka, są jakieś problemy. Najpierw pęknięta była, zamówiłem drugą, druga jeszcze nie została do mnie wysłana, no i na pewno na ten weekend tej wędki nie dostanę. Wszystkie ryby wyjechały na tego jerka, to jest Kenart Deancer, 10 cm, 34 gramy. Bardzo ładne ma lusterkowanie w opadzie, właśnie w tym momencie są brania. Cały sprzęt oraz przynęty będziecie mieli podane w opisie filmu. A ja biorę się za wędkowanie, bo to już słońce zachodzi, jakąś godzinkę mam. Spróbujemy dzisiaj złowić jakiegoś jeszcze szczupaczka.
Jest. Jest.
Dobra, czas uciekać do domu. Nie powiedziałem wam jeszcze jednej rzeczy. Ale to musicie poczekać sekundkę. Zaczynam kolekcjonować jerki. Tutaj mam bielika. Dwie sztuki, ale one się nie nadają na tą wodę, ponieważ zbyt szybko opadają. Tutaj trzeba wolno opadające jerki. Tutaj od Westina. Ładną ma pracę, ale nie lusterkuje przy opadzie. I tutaj drugi Kenart, tylko że w innym kolorze, tu naturalny. Tutaj bardziej do wzdręgi podobny. A spróbuję jeszcze, założę jego tylko jedną rzecz właśnie chciałem wam powiedzieć. Nie mogłem ostatnio wyczepić szczupaka. No ale jak tutaj są takie zadziory, no to nie ma co się dziwić. Zaraz wam pokażę. Zobaczcie. Jakie tu są zadziory, to jest po prostu dramat. Co zrobiłem? Pozaginałem po prostu je. Strasznie kaleczyło te szczupaki. Nie może tak być. I tu zrobię to samo, też pozaginam. Ja już zakończyłem łowienie, wędki spakowane. Ostatnie spojrzenie na wodę. <laughs> Niestety dzisiaj nie udało się złowić szczupaka. W ciągu dnia było 20 stopni. Nie widziałem żadnego ataku na wodzie. Rybka siadła, wiatru też nie było, flauta na wodzie. No troszeczkę po południu zawiało, ale to bardzo malutko. No i co? Rybki kompletnie nieaktywne. W poniedziałek ładnie wyjeżdżały, dzisiaj jest czwartek. Temperatura znacznie wzrosła i po prostu wszystko siadło. Jakby była Odra normalna, to bym pojechał jeszcze na Sumy na nockę, a tak to jeszcze nie wiem, gdzie pojadę. No na pewno teraz pojadę do domu i będę montował dla was film. Trzymajcie się i do następnego.